Także witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy towarzysze. Z tej strony po mnie Koil A K Michał. Ważna informacja. Michał jest chory e, i <laughs> będzie trochę chory. E, oczywiście nie na koronę, także spokojnie, jeszcze nie, e, tutaj nie zdycham wam. Natomiast e, jest jeden mały problem, tak jak mówię, zakatarzyłem się, coś mnie złapało, tak zwany gówniany katar. E, także przez następne parę dni będziecie e, mieli wrzucone odcinki z Pokemonów, ponieważ udało mi się odzyskać je ze starego e, kompa. Nagram wam tylko jeszcze jeden, już pewnie jak będę chory, ale nagram wam jeszcze jeden ostatni i po prostu przez następne dni w większości będziecie widzieli Pokemony albo filmy, które nagrałem na zapas. Także tak jak mówię, informacje mogą być tam outdated trochę. <coughs> Także jakby to powiedzieć, no musicie mi wybaczyć, że tak trochę będę wrzucał stare filmy. Zresztą dobra, z waszej perspektywy to nie będą aż takie stare, ale z mojej trochę już mają. Także jak coś, no musicie mi wybaczyć, ale choroba nie wybiera, choroba przychodzi wtedy, kiedy po prostu chce i kiedy tego, więc mogę to wam powiedzieć, no. Co tu dużo mówić, zapraszam was na te wszystkie filmy. Trochę ich będzie, jak wyzdrowieję, to prawdopodobnie y, jakoś się wam odwdzięczę, może w końcu jakimś live'em. Nie wiem, w każdym razie mam tylko nadzieję, że przez osłabienie wynikające z choroby nie załapię jakiejś korony, gówna innego czy coś. Także <clears throat> przez, tak jak mówię, następne dni miałem plan zrobić podcast, no jak wiecie, ale raczej jest, jak w takim stanie to ja nie jestem w stanie tak długo mówić i tak dobrze się wysławiać. Także, no co tu dużo mówić, musicie po prostu być cierpliwi, póki Koilek nie wyzdrowieje, nie będzie żadnych nowych, w cudzysłowie nowych oczywiście, w sensie takich aktualnych filmów, bardziej może, nie, nie tyle co nowych, ale aktualnych, bo będą wrzucone stare. Także, tak jak mówię, bierzcie te informacje w tych filmach z Pokemonów z przymrużeniem oka, bo one są po prostu outdated. Także no, co tu dużo mówić, dziękuję za uwagę, to taki krótki film wyjaśniający, po prostu informacyjny. E, także no co, dziękuję za uwagę, nie proszę w tym filmie o łapki w górę, bo po co, skoro tego. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w odcinkach z Pokemonów. Ciao!